Ja pierdzielę.
No going back.
Dobra, chuj. Yy... To jest dobry ruch.
First blood.
O, First Blood! Kozak!
An ally has been slain.
Sorry, jestem useless katą na pierwszym levelu. Weź się poddaj. Dobra, dziękuję. <laughs> Bardzo łatwy winek.
Keep friends close and enemies guessing.
An ally has been slain.
dwa zero Vayne. <laughs> F F! No to speedrun. Za coś takiego też timeoutują? Znaczy timeoutują. Mm, dają chat restricta?
Intriguing.
Spokojnie, ja Syndrę zaoram. To jest nawet spoko matchupik. Tak myślę. Ona ma już drugi level, lol. Tam asystę dostała. Nie no, dobrze, że gram katą w takich momentach, to wiem, że wygram.
I like
Nie, ała. Ja trzeci level bym dobił szybko.
An ally has been slain.
Tylko Rengar mi chyba bierze trochę expa. Dobra, chuj.
I can't hold
Ona ma T P K. Nie wiem, każdy teraz ziomek z wyższej dywizji po prostu się cof-, by się cofnął do bazy i się stepował.
An ally has been slain.
Ale oni mają jakieś, nie wiem, manie, że trzeba perfect recall zajebać i nie możesz się teraz cofnąć, bo, bo nie. Ale powinieneś w takim momencie i chuj. Co jest?
You have slain an enemy. Double kill.
<clears throat> Niezły gambus. Mi dali restricta za to, że napisałem Little Silly Boy. <laughs> No bez kitu za wszystko dają, nie? Byłeś już, Maczku, na Drwalu? Niestety jeszcze nie. Build pod Heartsteel? Nie, nie gram pod to. Kata pod tanka nie jest taka koks, widzu.
Why? Because I can.
O Boże święty, co kurwiacie? Ja pierdolę. Ja pierdolę! Super jesteś. Dziękuję ci za ganka, Momo. Dobra, znowu jest warta golda, nie? Nie jest worth poczekać dwadzieścia golda na buta? A, może było. Może było worth, no ale chuj.
My
Nie, trzeba będzie przejść na bota zaraz. O, trudna gierka się szykuje, widzowie. Giga trudna. <clears throat> Nie, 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 nie słucham cię.
no going back.
No i dobrze, że się go nie posłuchałem.
Killing spree.
Morgany zabijemy też, dobrze. Dobra, trzeba buty przy... Kurwa. Trzeba buty przyraszować. Co mnie pingujesz? Why take farm?
Eee,
Friends close.
ja pierdolę.
Opłaca się jeszcze katem pod Divine budować? Bardzo dawno nie grałem pod ten item. Nie, nie odpowiem ci.
Intriguing.
Wow, ale mnie odepchnęła potężnie.
Ally has been slain.
Mogłem ją szybciej zabić, ale ten Amumu i tak jest chuja warty.
Rampage. An ally has been slain.
Znaczy to nie było toxic, ale... Syndra trzysta golda znowu była warta, więc w sumie worth. Mogłeś mu farmy nie ruszać, mógł przefrizować i wyruchać tą Vayne jeszcze mocniej? Nie no, mogłem dopuszować po prostu i żeby się cofnął, bo miał tylko Doran Blade'a. To myślę, mogłem, to mo- mogło być lepsze. Ale chuj, ja gram pod siebie, wolę mieć lepsze tempo po prostu. Niż tam się martwić tym Varusem, tak szczerze. Który i tak sobie złoży łuk jako pierwszy item. Więc... Więc jebać. Na topa zaraz też padnę.
Ona ma merkurki, ale raczej powinno być git.
Why?
Siema Maxoni. Wbiłeś Silvera? Nice, Giga Cox. Dobra, oramy. Nice, nie zdążyła kombosa zajebać.
No going back.
Enemy killing spree. An enemy has been slain.
I
Enemy double kill. Shut down.
Keep friends close and enemies guessing.
Ten Amumu ciągle chce mi pomóc, nie? Kurde, ale to nie jest pomoc, to jest wręcz przeszkoda. Czemu on bierze ręcz miniony?
Ally has been slain.
O, ja pierdzielę. pięć golda.
An ally has been slain.
Amumu się mega stara. Dziękuję ci, Amumcia. A, mnie, a ten Varus to mnie zaś wkurwia, nie? On ma zero cztery i myśli, że coś mi może przegadać.
Only fools
Po co on idzie A P? Przecież macie Gwen i Katę w drużynie. No właśnie też dziwne, on mnie się zapytał, czy idę katą A D czy A P. <laughs> I chuj, i tak poszedł A P, nie? Mimo że powiedziałem, że ja idę. A, nie powinienem iść na tego bota, ale chuj. Może faktycznie free Drake'i. Wiesz, te plejty? Nie będę tempa tracił na jakieś plejciki, które i tak wezmę zaraz.
Killing spree. An ally has been slain.
O.
An enemy has been slain. Dominating. Shut down.
Aktualnie A D czy A P kata, bo moim zdaniem tank lepsza. A, nie wiem, z tank katą myślę, myślę, że tank kata jest lepsza z enchanterem. Tak szczerze, albo nie wiem, z jakimś setupem czy coś. A mi się wydaje trochę useless. <clears throat> Nie wiem. Może trzeba też inny playstyle zastosować, ale dla mnie A P jest zawsze fajniejsza. Po prostu. Ja pierdolę. Amumu! A! Ja pierdolę, co jest?
An ally has been slain.
Oj, Waro, znowu dyntka. No widzu, chyba trzeba Medjaje po prostu raszować i tyle. Nie mi ten Amumu. Jasny dupiec, kurwa. Ja nie będę jej dajwował. Mi się wydaje, że ona mnie zone-shotuje praktycznie.
Your turret has been destroyed.
Zależy od enemy teamku? No pewnie też.
An ally has been slain.
Ale no, nie testowałem i tak za bardzo tank katy. Zagrałem tam chyba jedną gierkę, czy coś takiego. Gdzie jest w ogóle ich jungler? O kurde, super.
Legendary. Shut down.
Gdzie był ward, że on rzucił blind Q i mnie trafił?
An ally has been slain.
Ktoś mi powie? Gdzie był wardzik? Może jestem ślepy i go nie widziałem.
Shut down.
Na T S-ie są chociaż boty muzyczne?
Shut down.
No na Discordzie też są.
Czy testowałem hydrę na kacie? Ta. Chyba, nie pamiętam. Chyba nie. Podejrzany Lee Sin? No trochę sus. Troszkę, troszkę sus, byku. Jeszcze ten Amumu. Cały mi expa ukradł. <clears throat>
An ally has been slain.
Nie wiem, ten Amumu myśli, że robi dobrze, on robi źle. Bo mi kradnie expa z wave'a, czaisz?
Unstoppable.
Dobra, Rengar widzę też jest legit smurfem. To przynajmniej samemu nie będę grał tej gierki.
An ally has been slain.
No ale na tą Vayne będzie tragedia.
An enemy has been slain.
Dobra, trzeba lecieć po free kille, widzowie, bo to jest chujnia. Ja pierdzielę, co się dzieje? Jakim cudem mój Amumu się siedem razy wywalił? Nie ma ulta Amumcia.
An ally has been slain. Your turret has been destroyed. You have slain an enemy.
Nice. Dobra, jestem z siebie dumny jednak, byku.
Your turret has been destroyed. Your team has destroyed a turret. Shut down.
Dobra, wezmę to Mejai'a. To jest być albo nie być. dwadzieścia dwadzieścia, jak ja mam dziesięć jeden. Holy shit. A mój pierwszy kill trafił w dobrym momencie. No to akurat Tokio oddało potężnie. <clears throat> Mówiłem, że Mumia umie grać, a jego wcześniejsze W miał... W miało przewidzieć flesza Syndry. No, miałeś rację. Miałeś rację, ten Amumu to jednak koks Smurfik.
Killing Double kill. Quadra kill.
No. Okej, problem.
Pentakill.
Pentakill!
Shut down.
Dla moich kochanych widzów oraz teammateów. Żeby odzyskali wiarę w tę gierkę. Masz sto gier challenge, ty masz jakiś przelicznik gier? No, jest w tym lewym dolnym rogu, widzu. Mordeczko. Tam jest pokazany wynik chyba. I ogólnie wszystko. Czekaj, bo teraz jest Summoner, daj łapkę mordo, region Eune.
Your team has destroyed a turret.
Eee, o, Games dziesięć, win rate osiemdziesiąt procent, no. Więc wszystko jest. Jakie są twoje top trzy bajki Cartoona? Ed, Edd i Eddy. Kurde, jakbym, jakbym sobie przypomniał, jakie były, to bym ci powiedział. Ale jedyne co pamiętam to Ed, Edd i Eddy. Nie wiem, co jeszcze było spoko. Bo ja miałem coś takiego, że było Cartoon Network, Disney Channel i chyba coś jeszcze. I po prostu tak przełączałem programy w zależności od tego, co fajnego leciało.
Godlike.
A, Zonia.
You have slain an enemy. An ally has been slain. Double kill.
O, Gumball też był zajebisty, no.
Has destroyed a turret.
Gumball, Gumball chyba nawet top jeden. Gragas, siema, może jakiś Yasuo dla widza? Yasuo nie mam i esencji też nie mam. Więc giga ciężko.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret. An ally has been slain. Legendary.
Ja wiem, ja jestem greedy, widzu. Ale chciałem tak zrobić, tylko Syndra niestety.
Your team has destroyed a turret.
Nie no, trzysta... Co? Z R sto dwadzieścia osiem?
Ally has been slain.
Nie wiem, jak to się stało. Ale chciałem się wjebać.
A Shaolin Pojedynek Mistrzów też było giga spoko, no. Kurde, dużo było tych bajek. Naprawdę giga dużo. Te najnowsze bajki to jest jakieś głupie, totalne. Chociaż Gumball to chyba jedna z takich nowszych, powiedzmy. I to było spoko. A tak to nie wiem. Wszystkie te najnowsze bajki, gówno. Cieszę się, że miałem dzieciństwo takie, jakie miałem.
Keep friends close and
Nie ma to jak ho- nie, nie ma to jak hotel też było spoko. I nie ma to jak statek też było super git.
Enemy has been kill.
Bliźniaki Kramp, no, też mi się podobało. W sumie z tych starych bajek to naprawdę było bardzo mało, które takie były średnie.
I've made
Albo słabe.
Shut down.
Chociaż w sumie jak coś było średnie, to po prostu przełączałem, czy coś takiego.
Killing spree.
Zabijacie?
Ally has been slain.
A, to jesteś jedna, lol. Ale zabiła koks.
Double kill.
Ach, ten Andy giga spoko. No, dużo było naprawdę fajnych bajek.
Your team has destroyed a turret. You have slain an enemy.
No trudno wybrać faworyta.
Your team has destroyed an inhibitor.
A, nie bij, kurwa. O, Mumu! Co on robi?
Ally has been slain.
No, ja bym cię...
Only fools hesitate.
O, Zeke Luther też był fajny. W ogóle, w ogóle ten rudy to chyba teraz w więzieniu siedzi albo siedział za napaść, napaść z bronią, beka. Siema Brazyleira. Albo też ten, nie ma to jak hotel, ten Mosby, nie? To też chyba zabił człowieka, bo prowadził będąc pijanym. O, wart. Ogólnie creepy trochę. <laughs> Ale no jest jak jest. Siema chyba, kurwa, ty. Ta ma w chuj Magic Resistów.
You have slain an enemy.
Myślałem, że ulti ultuje mnie.
An enemy has been slain.
Rengaro Rai.
An ally has been slain.
Dobra, G G. No ten Rengar i ja wykierowaliśmy.
An enemy has been slain.
Dobrze, potrzebowałem naprawdę jedne, jednej osoby tylko. Jadłem dzisiaj drwala, to mi nie tego podali, ale był spoko pycha. <laughs> No to to najważniejsze.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
G G.
Victory!